No to cześć ludkowie. Dzisiaj kontynuacja. Kontynuacja mojej wizyty w T K Maxie, gdzie zanabyłem wyrób firmy Men Rock. I to jest krem do golenia. Tym razem Black Pomegranate, czyli owoc czarnego granatu. Powa- poważnie mówiąc, to ja pierwsze słyszę o czymś takim jak czarny granat. No dobrze, no ale tu by trzeba Gruzinów chyba zapytać, widocznie istnieją. Jaki jest zapach tego? To krem jest, nie? Jaki jest zapach tego kremu? To w ogóle mi nie pachnie tym, co na przykład Edwin Jagger w swoich yy, wyrobach opisuje jako granat. Zupełnie. Jest takie przyjemnie słodko-owocowe. Znaczy, nawet słodko to jest za duże słowo. Słodkawo-owocowe. Wiecie, owocki mają, yy, owocki mają takie trzy składniki smaku, yy, czyli ten yy, słodki, kwaśny oraz gorzki. Nie czuję tu goryczy. Słodkość tak, kwaskowatość tak, ale to wszystko jest cholernie delikatne. Takie tyci, tyci. Po prysznicu jestem, więc tak sobie pobazgroliłem po skórze troszeczkę z zawartości tego słoiczka. Ten słoiczek to jest zawartość sto mililitrów, czyli biorąc pod uwagę fakt, że kremy, mydła mają około dwadzieścia procent większą gęstość od wody, no to będzie jakieś sto dwadzieścia mililitrów. Pędzel na dziś Jaki dwadzieścia cztery, który się nazywa nylon. Wszystkie syntetyki jaki są nylony, ale ten się nazywa nylon jeszcze oprócz tego. Wiecie, on bardzo mi przypomina jakieś takie plisofty. To chyba jest jakiś taki forma syntetycznej kopii plisofta. Bo ma lekki backbone. Delikatny bardzo po czubkach. Fajny. Miły pędzel.
Znakomicie wyrabia kremy. A dzisiaj mamy krem. Tam jest nawet napisane, że to jest krem. Wiecie, ja ciągle, ja ciągle się zastanawiam, co miał na myśli autor, waląc te dwie, te dwie kupy chyba, kurde, no, na środku opakowania, nie wiem. Wydawało mi się, że rozumiem brytyjski humor. Oni to walą coś takiego, no. Kocie bobki. Co by to nie było. Co by to nie było, namalowali jest. Wiecie, skoro wyrób trafił do T K Maxa, to znaczy, że gdzieś w normalnej dystrybucji był z nim problem. Co mnie trochę dziwi, bo fajny krem jest. Z drugiej strony, jak patrzę na etykietę, to moje zdziwienie szybko mija. Wiecie, kupuje się oczami. Dowód? Dżem truskawkowy. Jak może dżem truskawkowy być <laughs> dowodem na to, że kupuje się oczami? Jedliście kiedyś taki dżem babciowy? Taki, kiedy babcia wasza zrobiła. I nie dodała tam nic oprócz wody, cukru. Nic. Nic. Żadnych stabilizatorów, emulgatorów i innych bulbulatorów. Nic. On jest taki brązowawy. Tą stroną maszynki się golimy. Thorn z żyletką Perma Sharp. Drugie użycie. I ostatnie. To znaczy, to nie jest żyletka Perma Sharp, tylko pół żyletki. Jako że normalnie żyletki dwa, góra trzy razy.
To skoro jak jest tylko pół żyletki, to połowę tego, nie? O. Coś poszło się i zużyło. To jest fajna maszynka. Z tą żyletką też jest fajna. Naprawdę. A coś tu mi... No może niedostatecznie się wygłem. Powiem wam, że te, te kremy Men's Rock są pachnące bardzo delikatnie. A co to? Zaczerwieniło się? Coś trafiłem znowuż? Hmm? Dziwne. Bo, żeby wam nie skłamać, to one są takie raczej fajne. Chyba że ten z granatem, którego to granatu ja nie bardzo czuję, jest inny. Dobra. Jest. Trafiony. Powiem wam, że kiedyś oglądałem film takiego gościa, Jego kanał nazywa się Adventures in Wet Shaving, czyli przygody w czasie golenia na mokro. No tak, odważny tytuł, tak? Jakie mogą być przygody w czasie golenia? No takie jak te moje dwie tutaj, nie? Ło, śliskość jest piękna. Piękna. Tak na mokro jest piękna. Bo po prostu lodowisko czuję pod palcami. Tak na mokro, nie? Na sucho to wiadomo, że nie będzie. Ale powiem wam, że na ten mój trzydniowy zarost. Trzydniowy, czyli szału nie robi, nie? Drugie golenie tą żyletką. Średni pomysł. Żyletka ciągnie, kombinuje. I powiem tak. Ostatni raz tą żyletką golę się drugi raz. Do dupy. Dobra, dokończę, dokończę głowę jeszcze dokończę. Ale nigdy więcej Perma Sharp dwa razy. Nigdy. Wiecie, pierwszy e, e, pierwsze golenie. Dobre, naprawdę dobre. Nie marudzę. Nie powiem złego słowa. Ale drugie, zwłaszcza drugie przejście, a trzecie, to już w ogóle. Zobaczymy, jak pójdzie na głowie, wiecie, na głowie są inne włosy, są bardziej miękkie są.
Zobaczymy. Zobaczymy pierwsze przejście z włosem, drugie pod włos i będzie werdykt. Trochę jak po grudzie, takie wiecie. Jazda wodem, wozem drabiniastym na nieogumionych kołach. Ale nie, ale nie, nie marudzę. Tylko problem jest jeden. Wiecie, golenie dla faceta powinno być jego chwilą w łazience. Jego przyjemnością w łazience. Nie wulgaryzując, bo to nie ma co wulgaryzować. Tym powinno być golenie dla faceta. Tym, żeby czuć się fajnie. Dobra. Ogolone, acz niezbyt dokładnie. To znaczy, no to jakby to wytłumaczyć obrazowo. Las wycięty, nieskarczowany. Teraz będzie jego karczowanie. Tak, wiem, pamiętam. Użyłem już tego porównania, ale uważam je za dobre i dlatego powtórka, że golenie z włosem to jest takie właśnie wycięcie lasu, a pod włos skarczowanie go. No. Wiecie, ta żyletka jest po pierwszym goleniu mocno wyeksploatowana. Dzisiaj idzie do kubła, ale każda następna Perma Sharp. Żebym nie miał tych wrażeń co dzisiaj, pójdzie po pierwszym goleniu. W końcu umówmy się, nie kosztuje majątku, A golenie ma być właśnie tą męską przyjemnością. Z naciskiem na słowo przyjemność. Żebym się nie męczył. Znaczy wiecie, testowanie sprzętów, materiałów same z siebie już jest przyjemnością. Jak się ma ochotę testować, jak się lubi testować, to to już jest przyjemność sama w sobie. Ja nie będę tu wyzywał się od działalności laboratoryjnej, broń Boże, nie, nie, nie. Ale przyjemność. Sprawdzenie, jak sprzęty, materiały, jak, jak działają, jak się ze sobą zgadzają lub nie. Prawda? Wiecie? Dobra. Sprawdzenie. Kontrola jakości. No. Zero pretensji. Z wyjątkiem tego, że pół przyjemności poszło gdzieś w kosmos. Dobra. Dzisiaj będzie znowu Myrsol, bo, bo on znowu pasuje. No. To jest taka cholera, że ona do większości rzeczy pasuje. Serio. O, no tak. To jest różnica. To jest różnica między pierwszym a drugim goleniem. Tą samą żyletką. To znaczy, tu czuję, że ten spirytus z Myrsola działa. Cóż wam powiem. Gwiazdą wieczoru był znowuż Men's Rock. Tym razem, tym razem yy, w wersji aromatycznej Black Pomegranate, czyli czarny granat. Ja nie wiem, czarny, czerwony. Nie wiem. Obydwa pachniały przyjemnie, czy ten Pomegranate, czy Sicilian Lemon. Bardzo przyjemnie, naprawdę. No, z tym, że ten Sicilian Lemon był taki bardzo wiosenny. Ten jest bardziej jesienny zapach. I powiem wam jedno. Obydwa zapachy są nieagresywne. Może dlatego ten Myrsol tak pasuje. Że one są nieagresywne zapachy jako zapachy. Super. Yy, Kremik sprawuje się tak jak na mydło poważne przystało, czyli jak podeschnie to, widzicie, takie coś, nie? Że jakbyś się brzytwą golił, jest jak pociągnąć, palce się czepiają, za to jak zwilżyć to, to się robi lodowisko. I tak ma być, tak ma działać prawidłowe mydło. I teraz kwestia pozostaje tego aromatu. No i kwestia pieniędzy do tego, co za nie dostajesz. Ale to już zawsze indywidualna sprawa. Jak dla mnie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za rzecz wartą trzynaście dziewięćdziesiąt pięć, bo tak tu napisali, że R R P, R R P po angielsku, czyli Regular Retail Price, zwyczajna cena detaliczna, czyli powszechna cena detaliczna, trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. A tu kupione za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, pół ceny, tak naprawdę. Za te pieniądze, za te pół ceny, super. Za całą pewno bym znalazł parę fajniejszych rzeczy o podobnej gramaturze. Nie wiem jeszcze, jak z wydajnością tych mydeł jest, bo, bo dopiero zacząłem. O! No. Tyle na temat. Miejcie się, ludkowie, do następnych goleń. Życzę wam dobrej nocy, przyjemnych goleń i w ogóle przyjemności w życiu. Miejcie się fajnie, po prostu. Dobranoc, cześć.